No dobrze, miernik mam przygotowany. Przestawmy sobie na 20 V. Więcej tutaj chyba nie wchodzi. Ktoś mi tam kiedyś w komentarzach, pamiętam taki mam jeden film nagrany na Facebooku już dawno, dawno, dawno z wkrętarką akumulatorową, gdzie była pomylona biegunowość i ktoś mi zarzucił, że mam przewody źle wpięte. No nie wiem, jak to można źle w przewody wpiąć, skoro czarny przewód mam na komie, a czerwony mam tu, gdzie się mierzy wolty, oporność diody i te różne inne tutaj sinusy, kosinusy, tutaj chyba jeszcze jest gdzieś jakieś, a to mi jest w ogóle niepotrzebne. Więc jak miałem sobie to podłączyć odwrotnie? A na pozostałych dwóch złączach mierzymy prąd. Także nie wiem, kto tam wymyślił, że to odwrotnie podłączać, skoro inaczej się nie da. Naprawdę, mierząc nawet, nie wiem, pokazać gdzieś tutaj bym wam pokazał. O, bateria jest, tak? Mam podłączone. No i co, i źle pokazuje? Złoty 28 ma ten akumulator. 2 razy A, nie ma żadnych minusów, także tutaj wszystko jest dobrze. Jakbym odwrócił biegunowość, to byłoby na minusie, bo były źle podłączone, więc nie wiem, kto tam was takich rzeczy uczy, ale dobrze, ale to nie o to chodzi. Ja mam to, zobaczcie, tu jest napięcie i to nawet chyba większe niż 20. Co to się tu zrobiło? Tu jest jakieś zwarcie. Tak czy nie tak? 21,6. 21,6 V. Widzicie to? Więc tutaj napięcie wchodzi. To w takim razie co jest nie tak? Co jest nie tak? Jeszcze raz. To może ta dioda jest tutaj uwalona. Tylko czemu przed chwilą było takie duże? 21,6 V. Dobra. To mamy. No to za chwileczkę sobie zmierzę tą diodę tutaj. Skoro tu napięcie jest, to co tu się stanęło? Muszę pomyśleć i zapewne wrócę.